Hejka i dziś niestety nie jest tak wesoło, bo moja koleżanka została okradziona i opowiem od początku, jak to się jakby działo i w ogóle. A więc no, chciała, abym zaopiekowała się jej kontem, bo mówiła, że już będzie rzadziej wchodzić, bo nie ma za bardzo czasu, szkoła i tak dalej, i tak dalej. No i ja myślę, że no spoko, zbieram jej jakieś prezenty, wbiję levelek może i w ogóle. No i ja tak w sensie weszłam raz na jej konto i chyba następnego dnia albo tego samego dnia widzę, że jest aktywna. No i ja tak patrzę, no w sumie napiszę do niej hej i nie wiedziałam, skąd jakby znała hasło, bo nie podawałam jej, w sensie to wyglądało tak, że ja zmieniłam to hasło przez mojego maila, bo mam swojego maila u niej na koncie i jakby mega chciałam się zalogować, a nie chciałam jej też zawracać głowy, bo myślałam, że jest zajęta i w ogóle, no i po prostu zapomniałam też jej napisać, że zmieniłam to hasło i na jakie zmieniłam. No ale tam już lecimy dalej i okazało się, że jakaś osoba włamała jej się na konto, nie wiedzieć skąd znała hasło, bo ja nikomu tego hasła nie podawałam i możliwe, że było dość łatwe, ale no ogólnie chcę was ostrzec, nie wiem, skąd ta osoba totalnie znała hasło, ale jest to jakaś Flora 00, jakby jak widać tutaj były przesyłane wszystkie jakieś cenne rzeczy do niej i to były jedyne unikaty właśnie mojej koleżanki. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo jednak zbierała te unikaty, kupowała od youtuberów, wymieniała się i w ogóle. I to jest mega smutne dla mnie, nie tylko dla niej, ale też dla mnie. I poczekajcie. Właśnie ciekawi mnie to, skąd ta osoba znała to hasło. No, jak mówiłam, może było dość łatwe, ale no. I pokażę wam jeszcze, o czym pisała jakby z moją koleżanką, bo jakby tutaj zaczęło się od... Poczekaj.
Lol. Ale ogólnie no, chciałam się spytać, jakie jest teraz hasło. No i tutaj się zaczęło. Po co masz to wiedzieć? Sorki, już ci nie podam. Aha, XD. Dziwna czasami jesteś. Ja? No w sumie tak. Ale Edyto, no ty chcesz mi znowu hakować konto, czy co? Czy o co ci chodzi? Bo jakby ja czasami dla beki tak robiłam, że właśnie tam przesłałam jakieś unikaty jej na jakieś inne konto i w ogóle. I boję się, że ona teraz będzie mnie oskarżać, ale to naprawdę nie byłam ja, przepraszam cię bardzo, ale naprawdę. I tutaj nie, to czemu nie chcesz mi podać hasła do mojego konta Ekhem? Bo nie chce mi się, przecież jest takie same. Mi jakoś nie działa. Aha, to dziwne. I na tym się skończyło. I jakby... Boże, wystraszyłam się, że ta osoba, co tutaj się włamała, chce jeszcze jakoś okraść inne osoby i pisze, czy chcą legal włama, ale na szczęście nie. I teraz, jeżeli macie jakiś chociaż ładny ciuszek lub chcecie, to możecie dać kawkę i właśnie jakiś ładny ciuszek, jakąś ładną animkę i w ogóle. Jestem w szoku, że w ogóle animka Drape nie zniknęła, ale okej. I no, zniknęły tylko te unikaty, jedyne jej cenne rzeczy poza animką. I no jest mi mega smutno, bo jednak no to kupywała od youtuberów, robiła wymiany, dostawała ode mnie i w ogóle, więc jeżeli byście pomogli, to byłabym mega wdzięczna, naprawdę. I to było na tyle, po prostu chciałam ostrzec i chciałam wyjaśnić to, bo jakby to nie jest fajne, jak się kogoś okrada, jakby ja rozumiem, że ja też nie postępowałam dobrze, okradając moją koleżankę dla beki, ale no. I tutaj robię jakieś konkursy i w ogóle z chyba unikatów innych osób i ona myślała, że to konto już <clears throat> nie zostanie okradzione, w sensie odzyskane i w ogóle, ale jednak się myliła i boję się, że no odgadnie jakoś to hasło albo coś i no i nie ma już tam tych unikatów. To znaczy, że albo sobie gdzieś wysłała, albo coś, bo naprawdę nie ma ich. Albo już rozdała. Ojeju. Dobra, no i to by było na tyle i no...
Jeżeli macie ochotę, to możecie pomóc i w sumie tyle. Także papatki.